Prezentujemy Państwu wysokiej jakości nowoczesny ciśnieniomierz automatyczny z funkcją głosową. Ciśnieniomierz posiada praktyczne funkcje, które umożliwiają precyzyjny i wygodny pomiar ciśnienia. Regulowany mankiet pomiarowy automatycznie dopasowujący się do ramienia, czytelny wyświetlacz z datą i zegarem, podświetlane klawisze, funkcje automatycznego pompowania, głosowe podanie wyniku pomiaru. Ciśnienie od trzydziestu do dwustu osiemdziesięciu milimetrów słupa rtęci. Dokładność wyniku pomiaru plus minus trzy milimetry słupa rtęci. Pomiar tętna od pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu uderzeń na minutę. Zapis dla dwóch użytkowników po sześćdziesiąt pomiarów z datą i godziną. Produkt posiada certyfikat T Ü V Rheinland Polska, potwierdzający, że został szczegółowo przetestowany pod kątem bezpieczeństwa, funkcjonalności, wytrzymałości i poręczności. Ciśnieniomierz automatyczny z funkcją głosową. Doskonała jakość na co dzień.